Hej! Stało się coś niesamowitego. Mamy ponad 300 subskrybentów. Bardzo Wam za to dziękuję i szczególnie chciałem podziękować panu Belfrowi i Szkole Nauk Ścisłych. Jeszcze raz dziękuję. A teraz chciałem Wam oznajmić, że będziecie mieli dzisiaj 3 odcinki specjalne. Ponieważ 2 za 200 subskrybentów, jak Wam obiecywałem, i 1 za 300 subskrybentów. <clears throat> No a teraz, czy pamiętacie ten odcinek? Jak widzicie, nastąpiła reakcja. Żelazo utleniło się w tlenek żelaza. A tlenek żelaza jest cięższy od żelaza. Na obu szalkach wagi mamy taką samą ilość wełny stalowej, dlatego waga jest utrzymana w równowadze. Zgodnie z naszą wiedzą, jeżeli podpalimy jedną wełnę stalową na jednej szalce, powinno się przechylić. Czy tak się stanie? Zobaczmy. Jak widzicie, powstał tlenek żelaza, który jest cięższy od żelaza, co spowodowało, że po prostu waga się przechyliła. A co się stanie, jeżeli podpalimy drugą wełnę? Zobaczmy. Zgodnie z naszą wiedzą, jeżeli podpalimy drugą, powinno się znowu powrócić do równowagi. Jak widzicie, już powoli powraca do równowagi. Waga powraca do równowagi, co oznacza, że to, co powiedziałem, było prawdą.